Boże Ojcze, jak dobrze pamiętam tę niedzielę, gdy dom pachniał rosołem, a dzieci biegały po korytarzu, stół uginał się pod ciężarem talerzy i misek, a każdy przynosił coś od siebie, świeży chleb, ciasto, ogórki z własnej beczki. Przed obiadem chwila ciszy, modlitwa szeptana z serca, a potem rozmowy, śmiech, ciepło rąk ściskających dłonie. Nawet gdy było skromnie, serca mieliśmy pełne. Panie, dałeś nam siłę do wspólnej pracy, do pomagania sobie nawzajem, czy to w polu, czy przy stole. Wierzę, że te tradycje zostają w nas, nawet jeśli życie rozrzuci rodzinę po świecie. Proszę Cię, Boże, żeby w każdym domu nie zabrakło miłości, wspólnego chleba i tej cichej pewności, że zawsze można na siebie liczyć. Daj nam jeszcze wiele takich niedziel pełnych dobra i bliskości.